Plebiscyt Izydory dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Nagrodę w kategorii Nasiennictwo, aplikacje i rozwiązania wspomagające rozwój roślin otrzymuje produkt Bakto ProFOS, zgłoszony przez firmę Chemirol.
Szanowni Państwo, drodzy organizatorzy, z wielką radością i dumą odbieramy tę nagrodę w imieniu całego zespołu Chemirolu. Bakto ProFOS to produkt mikrobiologiczny, który nie tylko wzmacnia potencjał gleby, wzbogacając ją o fosfor i inne składniki pokarmowe, ale również wspiera naturalne procesy rozwoju roślin, wpływając na lepszą efektywność produkcji i lepsze plony. Szanowni Państwo, dla nas Bakto ProFOS to nie tylko produkt, ale również, a może przede wszystkim, efekt wielu lat badań, innowacji i spotkań z rolnikami.
Ten produkt to nie tylko wsparcie dla zrównoważonego rolnictwa w Polsce, ale też dążenie do tego, żeby to rolnictwo się rozwijało w bezpieczny dla nas sposób. Ta nagroda z kolei to dowód na to, że idziemy w dobrym kierunku. Także serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy zaufali Bakto ProFOS, tym, którzy dali wyraz tego zaufania głosując w plebiscycie. To wielka radość odbierać tą nagrodę. Dziękujemy i życzymy miłego wieczoru.
Gala Izydory dwa tysiące dwadzieścia cztery. Jest ze mną przedstawiciel zdobywcy jednego z Izydorów w kategorii nasiennictwo, rozwiązania i aplikacje służące rozwoju roślin, pan Rafał Opiłowski z firmy Chemirol. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Najpierw muszę zapytać o wrażenia. Taka nagroda, wspaniała nagroda, co ważne od rolników. Co pana zdaniem wpłynęło na to, że rolnicy zagłosowali właśnie na wasz produkt?
Wyróżnienie niesamowite, naprawdę jesteśmy bardzo dumni i bardzo wdzięczni wszystkim rolnikom, którzy na nas oddali swój głos, którzy wyrazili zaufanie dla naszego produktu. Myślę, że konsekwentna praca, którą wykonujemy od bodajże czterech czy pięciu lat nad przygotowaniem produktu do wprowadzenia na szeroki rynek rolniczy, przede wszystkim badania naukowe, którym poświęcamy bardzo dużo czasu, współpraca najpierw z mikrobiologami, później z specjalistami od odżywiania roślin czy też odżywiania gleby, spowodowały to, że mogliśmy rolnikom zaprezentować gotowy, świetny produkt potwierdzony skutecznością badań.
Widzę satysfakcję na twarzy i serdecznie gratuluję, ale to nie jedyny produkt, który oferujecie rolnikom, bo wiele nowych rzeczy też wprowadzicie w tym roku.
Tak, mamy sporo nowych rzeczy. Prowadzimy od wielu lat kampanię nad rozwojem linii produktów Bakto. Jest to linia produktów mikrobiologicznych do poprawy przede wszystkim kondycji gleby. I to jest kierunek, na którym się koncentrujemy w ostatnim czasie najbardziej, czyli rolnictwo regeneracyjne, rolnictwo, które, czy też rozwiązania, które mają wesprzeć ten podstawowy czynnik produkcyjny, czyli glebę.
To rozumiem melodia przyszłości. Czy może pan zdradzić, nad czym jeszcze teraz pracujecie, czego wkrótce można się spodziewać? Ale też chyba rozumiem, że z tradycyjnych produktów nie rezygnujecie.
Absolutnie nie rezygnujemy z tradycyjnych produktów. Nasza dosyć szeroka gama, myślę, że pod, będzie w stanie zaspokoić potrzeby każdego z rolników. Jeżeli chodzi o nowe produkty, to raczej skoncentrujemy się na dzisiaj na nowych technologiach, czy też wykorzystaniu produktów, które już mamy dostępne w naszej ofercie i pokazaniu ich nowych, myślę, że bardzo ciekawych dla wszystkich rolników zastosowań.
Czekamy zatem na premiery i w, w kolejnym roku i być może jeden z nich znajdzie się w kolejnej edycji Izydorów.
Super, dziękujemy bardzo i do zobaczenia.